I się człowiek perfumuje. I bluzkę nową sobie na smatach kupił. A te kobiety w ogóle nie zwracają na mnie uwagi. Tak jakbym w ogóle patrzył się, jakbym był duchem, rozumiesz?
Przezroczystym duchem. <laughs> Jest taki sposób, Misza.
<laughs> To dawaj.
Jeden, jedyny.
Dawaj, ale nie wierzę, że coś z tego będzie.
No, a będziesz pies na baby normalnie. Masz lusterko? Masz lusterko wsteczne w aucie?
No mam.
Spójrz się i zrób uwodzicielską minę. Spójrz się tak, wiesz, prosto w oczy kobiecie, jakbyś się patrzył, zrób uwodzicielską minę i uwaga, zagryź wargę. Po prostu tak, wiesz, przygryź w uwodzicielski sposób wargę, tak jak to... No, mówię ci, uwierz mi, że będzie petarda. Po prostu patrzysz się na nią i zagryzasz wargę. Potrenuj przed lustrem, a potem to, wiesz, normalnie, żeby ci to weszło w krew i naturalnie, żebyś to robił, nie? Po prostu zagryzasz wargę, patrząc się na kobitkę prosto w oczy, uwodzicielskim wzrokiem, zagryzasz wargę i kobiety miękną nogi, rozumiesz? Miękną nogi. Tylko to musi być taki uwodzicielski wzrok, nie?
Wiesz co, to nie będzie działało.
No. Czemu?
No, na mnie nie będzie działało. Na te kobiety chyba, wiesz?
No na ciebie nie, to ma działać na kobiety.
No na razie, cześć.
No cześć.
Co za kuźwa debil.